Siema, z tej strony xFreddy. Aktualnie znajdujemy się na moim serwerze, czyli na xdmc.pl. Zostawcie subika, łapeczkę w górze i dzwoneczek, ponieważ pod tym odcinkiem mogę zorganizować wam konkurs na rangę friend. Ja się spytałem, do kogo mogę TPA i oczywiście będziemy jakiegoś lamusa walić na głowę, ale na początku tepnijmy się do gościa, co w ogóle nie ma gildii, bo chcę zobaczyć, co on dla mnie przygotował. Bo też nie chcę jakby na pierwszym killu, do którego się tepam, zginąć, tak rzecz jasna. Dobra, tepnijmy się. A na spawnie był, no to tepa Meja. Dobra, wyślę po prostu do każdego dostępnego. Na szybkości jemy koksa, żeby nie było. I co on dla nas przygotował? No nie, i niestety on jest na grupowym TP, ale to nic straconego, ponieważ możemy tutaj go poklepać. I za chwilę się po prostu wkopiemy, a nie wiem, czy on też się dobrał, czy też nie. Bo jeśli tak, to on ma dłużej koksa ode mnie, jak widać o aż 3 sekundy, ja mu podoram. Dobra, z łuku go postrzelamy. Dobra, bo zaraz mi koks łupnie, więc nie mogę dawać się obijać. O kurde, ale żem dziurę znalazł. Dobra, myślę, że tutaj będzie ok. Dobra, bo on już za mną leci. Dobra, muszę patrzeć w górę, żeby czasem nie było, że wskoczy mi do mnie. Dobra, kupmy sobie jump boosta w razie W. I teraz go walimy w cymbał. Dobra. Dobra, zamurowaliśmy, żeby nie było, że zaraz mi tutaj, kulturalnie mówiąc, zwieje. Dobra, tutaj będę patrzył. Dobra, jak widać jest na refie. Dobra, zamurowałem tutaj, żeby nie miał możliwości zwiania. Dobra, prawie zdechłem, ale to nic. I co on zjadł? Dobra, bo on zaraz mnie ukatrupi, a nie chcę zginąć. Dobra, jem refa, żeby przypadkiem nie polizać. Kurde. Miałem z tego Shadow Blocka zbugowanego. Dobra, jem refa, jem refa. Prawie polizałem. No i polizał frajer denty, jak widać. Nawet nie musiałem sobie seta zmieniać, jeszcze mi GG napisał. No wygrał lepszy po prostu, tak? Ja sobie się zapytam znowu, do kogo mogę TPA. No i niedługo wbijamy topkę, więc myślę, że super. Schowek W, Repajral, TPA Noches, TPA Bafticzek. Schowek W. Dobra, tepamy się do kogoś z czatu. Kok został zjedzony na szybkości, ja jeszcze drugiego, żeby mieć jak najwięcej sekund regenki. No kurde, kolejny co na tę parkę ma 24 sekundy koksa. To chyba będziemy robić to co tradycyjnie, czyli wchodzenie pod ziemię. Ale zobaczymy, co wyniknie z tej walki, bo jak na razie chce mnie gonić frajer. Dobra, jeszcze raz go strzelimy z łuku, żeby był dalej ode mnie. Dobra, to się niby podbuguje, żeby się kolega pozbulwersował lekko. Ile mu zostało jeszcze na oko? Dobra, możemy... Napisał mi złaś, więc możemy się wbić w niego. Dobra, zestrefowaliśmy go.
Na 3,5 zjadł, na 3,5. Dobra, teraz ja jem. Wygra lepszy po prostu, tak? No tak jak jest zawsze praktycznie. A tym lepszym, no to akurat jak zawsze będę ja, bo nie ma lepszych ode mnie na tym serwerze. Ciekawe, na ile to zjadł, bo na początku jakby przerwał jedzenie, czy coś takiego kombinował. Dobra, pancznęliśmy się do niego, on chyba będzie chciał uciekać. Kurde, perły zmarnowałem w głupi sposób, tak mi się wydaje. Ale go na pistkę wzięliśmy. Dobra. Ale to z bęka, to się bić nie umie. Zastępca Gildii Bull. Dobra, nie będziemy jeszcze jeść refa, może go przerobimy. No i przerobiliśmy go no, aż na 6 serduszkach. Więc myślę, że łatwo go zabiliśmy. Ja się znowu pytam, że do kogo mogę TPA. Dobra, ile nam brakuje do topki? No brakuje nam około 100 rankingu, tak? Ja bym chciał, żeby ktoś mnie tepnął do gildii swojej bardziej, tak? TPA, Plandeka, PvP, Plandeka, schowek W. Dobra, zjedzmy sobie od razu koksa, od razu drugiego. Żeby mieć jak najwięcej sekund, to jest po prostu tradycja, tak? On co, on nie chce się bić, czy o co tu chodzi? On nie wie, co się dzieje, to jest jakiś noob totalny, widzowie. Czyli jak ja go tutaj, to on będzie miał przerąbane. Dobra. No kurde, nie zdążyłem. O, wyszedł do mnie, jak widać. Ej, może ja go z knoka będę walił. Dobra, jeszcze raz z knoka. Bo ja nie chcę jakby tracić sekund regenki, znaczy już mi się skończyło. Czyli jeszcze przez chwilę muszę pograć na czas. Jeszcze raz go knokniemy. Dobra, i teraz go możemy lać, bo nie chciałem mieć drugiego koksa, ale jak najbardziej jestem na plus. Mam więcej koksów od niego. Myślę, że rzucił perłę, ale jeszcze nie rzucił. To jest lider gildii. O kurde, ale wulgarny tak. Dobra, to musimy go za to zabić, ale niestety jeszcze rzucane TNT nie są włączone, bo jest młoda godzina. Ej, prawie mnie zabił. Ej, bo efekty mi się skończyły, nawet nie wiedziałem. Tylko jak zwolniłem, to się skapnąłem. Prawie mnie zabił. <laughs> Ale byłby wstyd, jakby mnie zabił, tak mi się wydaje. Jakiś noob, co ma 1000 rankingu. Ale pamiętajcie, że podczas walki wszystko się może wydarzyć, tak? Dobra, i teraz on już jest na dużym minusie, bo traci wszystkie refy. Dobra, co on kombinuje? Dobra, padł mu hełmik, no i łupnął. A ja miałem jeszcze hełmiku 39 użyć. I po prostu bardzo łatwa walka z takim użytkownikiem. I pytamy się znowu, do kogo możemy TPA. Dobra, Red Fire All, Schowek W, TPA, Crymore. Dobra, tepnijmy się do niego.
Chciałbym, żeby ktoś po prostu był z kumplem i żeby mu nie wyszło, nie? Żeby po prostu łupnęli obaj. Co to jest za dziwny kuboid? Czy to nie jest kuboid? Łe, a to nie jest kuboid jednak. Ale Kongo, szanowni państwo. Dobra, łe, bo mam dziwne ustawienie. 14 sekund, czyli ma koksa na tyle co my. Więc walimy go na pistkę, tak, szanowni państwo? Kto wygra? Tepamy się do oszustów z czatu, ale mi spamią na MSG. Totalne nuby. Dobra. Ale jedziemy z nim, z frajerem. Czemu on zjadł koksa drugiego? Jak ja gram teraz na czas. Dobra, water skill dla widza. Jak on ma wyjebane na te wszystkie zasady. Ciągle perły marnuje, myślę, że mnie zabije. Dobra. Ej, bo prawie mnie zabił. <laughs> Ale Kongo, szanowni państwo. Dobra. Jak? Jeszcze się pyta jak? Srak, kurwa. Dobra, gonimy go. No nie, no ja mi się wydaje, że nie opłaca się go gonić. I po prostu się widzimy, jak tepnę do kolejnej osoby. Tylko muszę poczekać sekund 20, więc zaraz się widzimy. Dobra, jakiś gościu pisze, że kończy edycję jakiś Bartolini, ale na pewno kłamie, tak mi się wydaje bynajmniej. No nie, no proszę, nie, nie bij mnie. Panie Krajmor, znalazł mnie. Ale frajer sobie nie zdąży. O! Tepnął mnie do gildii. Ma sekund 24 regenki, kurde. Cholera jasna, czyli ma... Co on zrobił? Nie, nie udało się wejść do niego. Cholera. Dobra, wpiszę może... No nie, bo nie chcę emeraldu na ten moment marnować. W jakiś głupi sposób, więc musimy teraz go jebać, tak? Ej, czemu on je teraz koksa w sumie? Dwa zjadł? Ale idiota. Dobra, teraz ja go z knoka pobiję. No to jest totalny noob, jak widać. On nie wie, co się dzieje. Ej, bo on chyba będzie chciał się koblować, tak jak myślałem. On chce wiać przede mną. Ale nie ogarnia gierki totalnie, bo to jest noob totalny. To jest słaby gracz, szanowni państwo. Spierdolił prawie, sorry za wulgaryzm. Dobra, i teraz knoka go bijemy, żeby nie mógł zwiać do większej przestrzeni. Bo jak spierdoli, to mamy lipę, mamy lipę. A musimy go zabić teraz. No i dobra, łupnął pan Bartolini. Tepnijmy się jeszcze do kolejnej osoby. A on miał jeszcze perłę i nie użył. Ale Kongo, dobra, do kogo? Tepa Macioko. Schowek W, Refiral, oj, źle wpisałem, schowek W. Dobra, zjedzmy sobie. O nie, bo on od razu tu przyszedł. No nie, no ale to idiota jest.
No nie, no szanujmy się, szanowni państwo. Dobra, widzimy się po prostu jak tepnę się do kolejnej osoby. Dobra, zwialiśmy i tepamy się, tepa PvP Orzech. To jest chyba topowy gracz, 12 topkę ma, więc dobra, tepnijmy się do niego i zobaczmy, co on ma dla nas. Repair, Słowek W. Ciekawe, czy nas zaakceptuje PvP Orzech. Nie wydaje mi się, bo to może... Jak nas zaakceptuje, to wydaje mi się, że to będzie pewna śmierć. Ale czego się nie robi tutaj dla widza, tak, żeby się tepnąć, zobaczyć. No kurde, tepa Piotrek. Dobra. Kurde, PvP Orzech mnie zaakceptował. Wydaje mi się, że to będzie potężna walka. O, do pana Piotrka się jednak tepam, bo mnie zaakceptował po chwili. O nie! Z kumplem są, ale mają słaby ranking, dobra. Czyli jednego wjebiemy w pajęczynę i go jebiemy w niej. Dobra. A ten co skonsumował, jeśli można wiedzieć? Dobra, ten na ile ma? Dobra, czyli teraz gramy na czas. Se poskaczę tutaj. O kurde. Prawie mi w pajęczynę wrzucili. Kulturalnie mówiąc oczywiście, rzecz jasna. Nie! Spadłem. Dobra. Dobra, teraz się pobugujemy przez chwilę. Dobra, i myślę, że czemu oni razem stali, kurde, jak bracia jacyś. Dobra, trzeba zrobić, żeby zmarnowali wszystkie perły, bo wtedy to będzie G-klasa, tak? Dobra, wpierdolił refa. Ale Kongo, widzowie. Dobra, zjem sobie koksa po prostu. Ej, bo kumpel zwiał, znaczy nie wiem, czy to jest jego brat, czy jak to wygląda. Bo grają tak samo w głupi sposób, tak? Dobra, kupię. Ej, mam blokadę CPS-u, bo mam zbyt dużo CPS-u na lewy przycisk myszki. Ale Kongo. Dobra, nie możemy pozwolić, żeby kumpel... Dobra, on wlazł we mnie. Co on sobie zjadł? Koksa chyba ostatniego. Nie wiem, czy oni tu w końcu mieli dobierkę, czy nie. Dobra, ale zmieniam seta na szybkości. Dobra, on wlazł we mnie. Dobra, jem sobie koksa. I tego tutaj. No nie. Nie wiem, czy coś tutaj zdziałam jeszcze. Dobra, zmieniam seta. A ten ile jeszcze ma? I co z nim? On chyba nie wyrabia mu, nie wyrabia mu. On zaraz kipnie, kipnie. Nie, on spierdolił. Cholera. Dobra, jestem. I gdzie on uciekł? Dobra.
Dobra, to muszę bić jego kumpla w tym momencie. Kurde. To muszę jebać teraz. O nie, bo on ma jeszcze perły. O nie, weszli obaj, weszli obaj. Może poliżą, może poliżą, kto wie. Panie Piotrze, co się dzieje z panem? Dostał blokadę CP. No nie, kurde. W takim momencie, jak musiał jeść refa. Dobra, mi to pasuje, że mam blokadę CPS-ów. Kurde, ja chcę go zabić, żeby mieć potem z kumplem jego 1 na 1. Dobra, on przestał jeść i teraz łupie, tak mi się wydaje. Tak jest, pięknie, szanowni państwo. Dobra, jeszcze 10 groszy zarobiłem z killa. Co zjadł? Dobra, refika. Ej, bo on ma jeszcze perły, nie wiem skąd. Dobra, kupię sobie. O nie, koksa, mają dobierki tutaj cwele. Dobra, muszę podorać w górę. Ale może mnie strzelać, nie ma problemu, ja muszę po prostu w górę chodzić tak przez najbliższe parę sekund. Dobra. On nawet mnie nie może trafić, bo to jest jakiś noob totalny, widzowie. O kurde, zrzucił, znaczy bardziej przez własną głupotę się obniżyłem poziom. Ej, bo on tu w pajęczynę wlazł i zaczął mnie jebać, tak? Dobra, on już na koksie nie jest. Ale oni tu mają bardzo dużo dobierek, tak mi się wydaje bynajmniej. No nie, no kumpel. Dobra, ale musimy zabić tego kumpla, nie tego. O kurde, mam kaplicę, tak mi się wydaje. Cholera. Wpadłem w grządze w jakimś stolcu. Dobra, myślę, że jak będę go tak walił. Dobra, wyjebałem mu dosyć ostro, tak sądzę. Dobra. Którego zabiliśmy? Tego Piotra G123Z chyba. No nie, znowu ugrzązłem w stolcu jakimś. A on co pierdzielił? Koksa, cholera. Dobra, tamten poszedł na dobierkę, kurde, co oni tu mają za stolca. <clears throat> Dobra, muszę go z łuku walić. Dobra, ale mam kaplicę, tutaj nic nie zdziałamy. No dobra, ten Piotrek znowu stracił możliwość bicia mnie. Bo jest średnio ogarnięty, nie będę mówił, tak? Nie będę bardziej O! Kurde, prawie łupnął. Spierdalaj, ty śmieć. Sorry za obelgę. <clears throat> Przypadkowo tak powiedziałem, jak coś. No nie, minus 53 rankingu. Ale że było 2 na 1 i tak ich prawie zabiłem, to mi wydaje mi się, że tak czy siak bardzo dobrze mi poszło. Zostawcie subika, łapeczkę w górze i dzwoneczek i napiszcie, nie wiem, frajerzy, jak obejrzyliście do końca. A ja się z wami żegnam. Siema.